Cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj odcinek poświęcony PayPalowi. Wielu z Was pisze do mnie, moich poleconych, jak i nie moich poleconych, z pytaniem, co zrobić, jak PayPal zablokował Ci konto, dlaczego oni to robią. Moi drodzy, no przedstawiam Wam moje konto w PayPalu. Wygląda ono właśnie tak. Maila, jakiego otrzymałem od PayPala jakiś czas temu, no, początkowo potraktowałem jako żart, ponieważ zaczynał się on od słów typu: witaj serdecznie, chcielibyśmy poinformować, iż współpraca z Tobą w dniu dzisiejszym zostaje zerwana, Twoje konto zostało skasowane i jak się okazało, nigdy w życiu nie będę mógł już posiadać na swoje imię i nazwisko konta w serwisie PayPal. Bogu dzięki udało mi się zrobić tak, że konto miałem wyczyszczone po prostu przed tym całym procederem. Jak widzicie, wszystko jest zablokowane. Wykonałem do nich dziesiątki telefonów z pytaniem dlaczego, co się stało, jaki był powód tego, że mi zablokowali środki. Do dnia dzisiejszego jest to dla mnie wielką zagadką i powiem Wam szczerze, że cały czas myślałem, że PayPal jest to bardzo fajna instytucja, bardzo fajnie działająca. Tak jest, dopóki nie zaczną się problemy z waszymi kontami. Ja dostałem zawieszenie raz, drugi, trzeci, bez powodu. Powiedziano mi, że to są rutynowe kontrole, aż w końcu dostałem pożegnanie od firmy PayPal. Także chciałem Was przestrzec po prostu z użytkowania tego serwisu przez dłuższy czas. Po prostu nie miejcie pieniędzy, od razu wypłacajcie wszystko, co możecie, ponieważ zdziwicie się któregoś ranka, że Wasze konto będzie zablokowane i nie zrobicie nic. Ludzie dostają blokady na pół roku i nie mogą zrobić przez pół roku z pieniędzmi nic, a czasami są to dziesiątki tysięcy złotych, tak jak z Wami rozmawiam i nie zrobicie nic, po prostu nie zrobicie nic. Wiem, że były pozwy zbiorowe jakieś a propos PayPala, bo zagłębiłem się w ten temat. Nie wiem, jak to się pokończyło. Wiem, że ludzie naprawdę tutaj na przykład w serwisie eBay działają do dnia dzisiejszego, cały czas walczą z PayPalem o odblokowanie pieniędzy. Także uważajcie, uważajcie, moi drodzy, na ten serwis, bo to, co oni robią, to jest po prostu niepoważne i śmieszne. Co jeszcze mogę dodać od siebie? Jeśli macie możliwość skorzystania z czegoś innego niż PayPal, wybierzcie coś innego. Nie mówię, że ta firma źle działa, bo dopóki działa, to naprawdę jest wszystko idealnie, przelewy przechodzą tak, jak wszystko powinno być. Ale jak zacznie się cyrk, no to naprawdę, naprawdę nie macie nic do gadania. Nie dowiecie się, dlaczego zostały pieniądze zablokowane, nie dowiecie się niczego. Po prostu za pół roku odbierzecie swoje pieniążki i tyle w temacie.
Dobrze wiecie, jak PayPal działa z firmami ReviewShare na przykład, w których działamy i jak szybko one kończą działalność, jeśli PayPal zablokuje im środki. Jeśli widzą za szybki przypływ, za duże przepływy na koncie, jest blokada i koniec. Ja nie mam pojęcia, czemu tak się dzieje, na przykład, że zablokowali moje puste konto, bo naprawdę tam chyba niecałego dolara obecnie posiadam zablokowanego. Co oni z tego mają? Na pewno w większości przypadków jest tak, że oni sobie tymi pieniążkami po prostu obracają, jeśli są to jakieś większe pieniążki, ale nie mam pojęcia, dlaczego na przykład usunęli moje konto puste. No, ja to przyjąłem na klatę i jakoś nie płaczę z tego powodu, bo naprawdę to, co oni odstawiają, jest niepoważne. Także chciałbym was przestrzec po prostu przed użytkowaniem tego jakby się mogło okazać ogromnego serwisu, ogromnej spółki, firmy, która działa od lat. Dokopałem się do postów z 2006 roku, które mówiły, że już wtedy taki precedens występował masowo w handlu na eBayu. Wtedy to było bardzo popularne, bo jak wiecie, eBay i PayPal to było jakby pod jedną spółką, teraz to jest rozdzielone, są dwie spółki akcyjne. Nie w Polsce oczywiście, ale za granicami kraju są to wielkie spółki, wielkie korporacje, które zrzeszają setki pracowników i oni pozwalają sobie na taki kabaret. No, nie mam słów, nie mam na to słów po prostu. Zrobicie co chcecie, ja was po prostu ostrzegam przed użytkowaniem tego, bo tak jak mówię, dopóki działało, było świetnie. No, teraz już nie mogę zrobić nic, jak widzicie moją blokadę. Ja już tak naprawdę nigdy nie będę mógł z tego portalu korzystać. I nie dlatego nagrywam ten filmik, żeby się jakoś zemścić, bo już od dłuższego czasu się wycofywałem z tego programu, bo widziałem, co się dzieje. Także udało mi się jakoś to rozważnie zrobić, że nie mam straty żadnej, ale no uważajcie, żeby się nie obudzić z ręką w nocniku. Zapraszam na moją stronę internetową wdrodzepomilion.pl, gdzie znajdziecie masę informacji na temat procesorów, programów wszelkiego typu z zarobków internetowych. Zapraszam również do subskrybowania tego kanału. Także moi drodzy, do zobaczenia.